Czy słowo ewolucja po raz pierwszy usłyszeliście w anime? Oczywiście teoria ewolucji, teoria doboru naturalnego to dzieło Karola Darwina, XIX-wiecznego naukowca, który zastanawiał się wraz z innymi badaczami swojej epoki nad tym, jak to się stało, że przeróżne formy życia mieszkają na naszej planecie. Teoria kreacjonistyczna, taka bardzo klasyczna, że Pan Bóg stworzył w jednej chwili wszystkie gatunki, coraz bardziej według naukowców wydawała się być coraz bardziej mniej prawdziwa, ponieważ odkrywali nowe lądy. Mamy rok 1831, Darwin wsiada na statek i będzie pływał dookoła świata, i w tym na wyspach Galapagos będzie obserwował bardzo ciekawe gatunki ptaków, które o dziwo będą bardzo do siebie podobne, ale będą różniły się tylko jednym małym detalem. Będą miały lekko zmienione kształty dziobów, co będzie bardzo wpływało na to, jak te ptaki radzą sobie w środowisku. To będzie taka jedna z przyczyn oczywiście powstania teorii ewolucji rozumianej przez Darwina, bo jeszcze wcześniej bywały inne teorie ewolucji. Tutaj podpowiada Radio Naukowe, bardzo fajny podcast. W ogóle ten odcinek Kultura na trzepaku jest inspirowany trochę tym tematem, bo ja nie ukrywam, że jestem maniaczką filmów dokumentalnych, filmów przyrodniczych, ale to rzeczywiście ciekawa sprawa była z tą ewolucją, że nie tylko Darwin miał takie wątpliwości co do takiego istnienia praw natury, ale on po prostu w swoim dziele bardzo szczegółowo opisał, jak to może się dziać, że te gatunki jakby zmieniają swoją formę. Inni naukowcy właśnie zastanawiali się, jak to ugryźć troszeczkę inaczej, że te zwierzęta są w różnych swoich formach, że na przykład zebra nie mieszka w Europie, chociaż tutaj też mogłaby mieszkać, nie? I takich szczegółów dowiecie się w audycji najnowszej w Radiu Naukowym. Ja tutaj na swoim gruncie zajmę się animacjami. O teorii ewolucji, jeśli chodzi o filmy animowane, to mogliśmy sobie oczywiście dowiedzieć się w cyklach oczywiście animacji edukacyjnych, takich jak na przykład Byli sobie odkrywcy, był sobie człowiek, prawda, była sobie Ziemia, takie właśnie tutaj popularno-naukowe animacje francuskie mi się tu kojarzą, ale chyba największą furorę słowo ewolucja zrobiło w japońskich animacjach. Myślę, że najlepszym tego przykładem będzie choćby anime Pokemon, które gdyby tak słuchać się Karola Darwina i jego poprzedników i następców, to można byłoby się zastanowić, co ci Japończycy zrobili z tą ewolucją, bo zobaczcie, czasami niektóre przemiany stworków są dość zaskakujące. Istnieje na przykład ptak podobny bardzo w jednej swojej formie do tukana i nagle w swojej ostatecznej formie zmienia się w sokoła. No to tukan i sokół to zupełnie inna forma zwierzęcia.
Jeśli chodzi o anime Pokémon, rozumiana teoria ewolucji nie jest tutaj taka, że zwierzę dostosowuje się bardziej do warunków przyrodniczych, co bardziej, bym powiedziała, staje się coraz, coraz silniejsze. I Japończycy w anime Pokémon wzięli sobie na początku formę ewolucji zwierzątka, żeby jakby pokazać etapy rośnięcia zwierzęcia od młodego osobnika, na przykład właśnie będziemy mieć tu przykład Caterpie, czyli mamy dżownicę, potem jest Metapod, czyli jest poczwarka i potem mamy na przykład Butterfree, czyli motyl. I tutaj też jest ewolucja. Słowo ewolucja zachodzi, że to zwierzątko rozwija się z formy najbardziej prostej do najbardziej skomplikowanej. Taka klasyczna ewolucja, czyli forma prosta i forma bardziej skomplikowana, to była ewolucja rozumiana przez jeszcze przed Darwinem, czyli ci naukowcy, którzy zastanawiali się nad tym, jak zmodyfikować kreacjonizm, to właśnie też dochodzili do takiego wniosku, że mamy organizm prosty i on rozwija coraz bardziej swoje narządy i zwierzątko staje się coraz bardziej skomplikowane, czyli mamy poczwarka, motyl. I to mamy takie rozumienie w przypadku, jeśli chodzi o ewolucję, w przypadku Pokemonów. Jeśli chodzi o to anime, to jest jeszcze coś takiego jak Nagroda Darwina. Nagroda Darwina to jest satyryczna nagroda przyznawana przez satyryków, przez ludzi, którzy chcą się pośmiać i jest ona wypisywana, przyznawana pośmiertnie osobom lub istotom, które w dość nieoczekiwany, acz humorystyczny sposób odebrały sobie życie. Nie mam tutaj na myśli oczywiście żadnych przypadków depresji, tragedii rodzinnych, ale na przykład takie konkursy w stylu, że byli sobie jacyś panowie, postanowili pokazać na ognisku, biwaku, postanowili pokazać, kto jest z nich najsilniejszy i na przykład jeden sobie obciął palec, drugi sobie obciął kawałek nogi, a ostatni postanowił pokazać, że jest największym kozakiem i twardzielem i przypadkiem obciął sobie głowę. No i on otrzymał nagrodę Darwina. Taki osobnik. Za to, że z puli genetycznej gatunku człowiek, DNA, teoria ewolucji klasyczna Darwina, wywalono osobnika, który po prostu jego cechy nie powinny być przekazywane kolejnym pokoleniom, żeby nasz gatunek teoretycznie nie stawał się coraz głupszy. Niezły patent, co? Nagroda Darwina. Przechodząc do innych animacji, do kolejnych dzieł popkultury, to myślę, że Fajną sprawą jest choćby tutaj animacja serii, no Digimony, będziemy iść w drugą stronę. Tutaj ewolucja w polskiej wersji nazwana morfozą, Digimorfozą w polskim dubbingu, polegała na tym, że właśnie stworzenie zmienia się też jakby ze słabszego w coraz silniejszą formę, ale tutaj właśnie jest zrobiony już trochę taki żart, że ta ewolucja niekoniecznie musi być taka przewidywalna, bo oczywiście jakby cytując Sida z epoki lodowcowej przetrwają najsilniejsi z Leniwca, to tutaj Cezary Pazura grał tego leniwca. Bardzo fajna postać, jeśli chodzi o film animowany. To tutaj właśnie mamy takie pokazanie, że po prostu ewolucja wybiera sobie, czasami sobie ten dobór naturalny eksperymentuje z różnymi formami. Na przykład w Digimonach był przecież na przykład lew przypominający tygrysa szablozębnego. Wyobraźcie sobie, że tygrysy szablozębne nie przetrwały między innymi do naszych czasów, bo obecnie zwierzęta, na które polowały, stawały się coraz szybsze. No i nie chodziło o to, żeby tylko ugryźć takimi wielkimi, przerośniętymi kłami, podczaić się i ugryźć takie zwierzątko, które tam się pojawiało. Istota, która się zmienia w jedną formę, w drugą, może niekoniecznie przypominać formę, która była wcześniejsza. W Digimonach pojawiły się potem jeszcze inne zagadnienia związane z ewolucją, ponieważ w kolejnych sezonach otrzymujemy pytania o kod genetyczny, o to, czy mogą powstawać hybrydy, dosłownie, że kod genetyczny i tak dalej. Digimony to może też być forma sztucznej inteligencji, więc ewolucja w tym sensie idzie też w tym kierunku, że dostajemy coraz więcej nowych idei. Tak mamy ewolucja kultury, jak kultura się zmieniała przez wieki, jak środowisko, warunki bytowe kształtowały naszą kulturę. Bo na przykład powiedzmy, że dzisiaj my w Polsce żyjemy w zupełnie innych warunkach niż nasi przodkowie, nie? To mogła nadejść ewolucja kultury, że na przykład inaczej korzystamy z kultury. W ogóle to temat odbioru kultury przez wieki to też myślę jest fajnym tematem na nasze tu filmy. Więc zostawiamy na razie kwestię kultury. Więc mamy tutaj ewolucję Digimonów jako istot właśnie taką nieprzewidywalną, tłumaczoną również na przykładzie eksperymentów naukowych, może troszeczkę wpływu sztucznej inteligencji czy nowoczesnej technologii, bo na przykład pojawiła się taka podseria Appmony, gdzie akurat Digimony z aplikacji ze smartfonów. Ewolucja podejścia do słowa tego stworek cyfrowy, bo na przykład w najnowszej serii mieliśmy hologramy cyfrowe.
Czyli modyfikacja naszych nawet bohaterów, nie tylko cały czas jesteśmy to ten sam gatunek stworków jak w przypadku Pokemonów. No i na bonus zostawiam Wam jeszcze moje chimery. Jak tu jest z ewolucją w chimerach? Mamy dwie kwestie i gdybyśmy szli Darwinem, to mamy tak, wymarłe i istniejące gatunki. Na przykład Dina ewidentnie przedstawicielką chimer, które widziały od samego początku, że są chimerami, ponieważ zwierzęcy gatunek, z którego wyewoluowały, czyli były to zwykłe zwierzęta, które nie posiadały tych swoich mocy, już nie istnieje. A dla kontrastu rysica Róża urodziła się w zwykłej kociej rodzinie i ona jedyna okazała się być chimerą. To znaczy jej bracia i siostry są zwykłymi kotami, a ona mogła nagle stawać się różnymi stworzeniami w zależności od warunków, jakie były w otoczeniu naturalnym. Bo chimery w przeciwieństwie do Pokemonów nie potrzebują trenera, który je wyszkoli. Chimery w przeciwieństwie do Digimonów nie są kodem komputerowym lub zwierzętami zupełnie innego świata. Chimery są zwierzętami istniejącymi w naszym świecie, które pod wpływem warunków zmiany klimatu i różnych zjawisk, które mogły się wydarzyć dookoła, zaczęły przejawiać nowe cechy, nowe umiejętności, w tym nauczyły się mówić, posługiwać ludzkim językiem. Po polsku gadają, taka odmiana, nie? I oczywiście mają te swoje różne moce. Podobnie jak Digimony, którymi się inspirowałam, oczywiście mogą wracać do swoich wcześniejszych form, w tym mają kilka takich swoich wcieleń, które są jakby najbardziej, powiedzmy, stabilne. Maksymalna ilość ewolucji w przypadku chimer to 10, przy czym nie wszystkie osobniki tak potrafią. 10. ewolucja jest legendarna i oznaczana jest takim złotym kryształem, którym dowiecie się w kolejnych odcinkach Chimer, o co chodzi z tym złotym kryształem. Jest jeszcze wersja, że niektórzy ludzie mogą przybierać formy chimer, ponieważ znają się na fizyce kwantowej i wiedzą, że z chimerami jest coś skomplikowanego. I tutaj oczywiście mrugnięciem okiem do jednej z bohaterek naszego serialu, która w przeciwieństwie do pierwowzorowej wersji fabuła będzie bardziej z jej punktu widzenia, a niekoniecznie wybrańców. Chimery mają jeszcze coś wspólnego z małpami z serii Planeta Małp, gdzie właśnie była taka historia, że astronauta ląduje na planecie, którą bierze za obcą planetę, a to tak naprawdę była nasza Ziemia po nuklearnej zagładzie, tylko właśnie te małpy, jakby chimery, zaczęły właśnie tworzyć swoją własną cywilizację No i tego, słuchajcie, człowieka wzięli za brakujące ogniwo w swojej ewolucji gatunku według Darwina. I tak na finał powiem Wam, że ewolucja w przypadku planety małp troszeczkę zatoczyła koło, gdzie pierwsze małpy oczywiście nie potrafiły tworzyć swojej kultury, nie potrafiły się porozumiewać, a tu nagle pojawia się istota bardzo podobna do nich, która już posługuje się językiem, ale nie wygląda dokładnie jak małpa z planety małp. Jeśli chodzi o ciekawostki filmowe, to na koniec mogę Was tutaj odesłać do innych moich ciekawostek filmowych, na przykład o tych z okazji 30-lecia filmu Król Lew. Jeśli jesteście ciekawi innych moich takich refleksji filmowych, wskazówek i żeby miło spędzić czas, to możecie oczywiście dać suba, skomentować film i polecić go znajomym. To dzięki za uwagę i słuchajcie, i nie przegapcie tego, co tutaj wydarzyło się z okazji 30 lat Króla Lwa.